Dzień dobry, nazywam się Magdalena Zubko i zapraszam do oglądania kolejnego wydania Zgierskiej Przestrzeni. Rozpoczęcie nowego roku szkolnego za nami. Co przyniesie, tego nie wie nikt. Jednak jeśli można mówić o jakichkolwiek obawach, to z pewnością dotyczą one uczniów i nauczycieli szkół średnich, którzy w związku z reformą edukacji znaleźli się w sytuacji niezwykłej. Do liceów i techników, w tym do zgierskiego Traugutta, weszły dwa roczniki. Absolwenci wygaszonych gimnazjów i ośmioletnich podstawówek.
Obawiamy się wprowadzenia tej reformy, bo dla nauczycieli to są nowe szkolenia, nowe zakresy materiałów i to na pewno budzi w nas jako nauczycielach poczucie odpowiedzialności, jak sobie z tym poradzimy.
Nauczyciele nie obawiają się natomiast o uczniów, bo udało się tak zorganizować pracę miejskiego liceum, że nie ma dwuzmianowości zajęć. Przybyło nauczycieli i sal lekcyjnych po likwidacji gimnazjum nr 1. Wielką niewiadomą pozostaje natomiast nowa matura dla dzisiejszych absolwentów ośmioklasowych szkół podstawowych. Obecnie w zgierskim Traugutcie w 17 oddziałach uczy się ponad 540 osób. Liceum wciąż jest najlepszą szkołą średnią w Zgierzu i w powiecie. Za nami dwie ważne dla Polaków rocznice, 31 sierpnia i 1 września. To czas wspominania zgierzan, którzy mieli swój udział w tych historycznych wydarzeniach. W rocznicę podpisania porozumień sierpniowych uczestnicy oficjalnych uroczystości jak co roku spotkali się przy Pomniku Wolności i Niepodległości w Zgierzu, oddając hołd wielkiemu ruchowi społecznemu Solidarność. Prezydent miasta Przemysław Staniszewski wspominał m.in. członków zgierskiego podziemia, bez których nie byłoby wolnej Polski. Dzień później przypada inna ważna data w dziejach naszego kraju. W 80. rocznicę wybuchu II wojny światowej przedstawiciele władz miasta, organizacji kombatanckich, harcerze i mieszkańcy złożyli kwiaty na grobach żołnierzy i ofiar września 1939 roku na Starym Cmentarzu. O losach mieszkańców i samego miasta Zgierza w okresie wojennej zawieruchy można przeczytać w najnowszym wydaniu miesięcznika Zgierz – Moja przestrzeń. Było gorąco, tłumnie, sentymentalnie i rock'n'rollowo. Tak można streścić atmosferę cyklicznego pikniku Łączymy Pokolenia. Oprócz seniorów w Parku Miejskim pojawiła się liczna grupa znacznie młodszych mieszkańców. Zgodnie z przewidywaniami nie zawiódł Wojciech Gąsowski. Charyzmatyczny i otwarty na publiczność piosenkarz zaśpiewał swoje największe przeboje, jak Zielone Wzgórza nad Soliną czy tytułową piosenkę z serialu M jak Miłość. Do wspólnego śpiewania zachęcał publiczność.
Żołnierz,
Podczas drugiego koncertu wystąpił równie dobrze znany pokoleniom 50+ Andrzej Rybiński z instrumentalnym wsparciem syna Kacpra. Występ gwiazd był supportowany przez zespół seniorów, uczestników zajęć wokalno-tanecznych, którzy przez cały miniony sezon przygotowywali się do krótkiego koncertu pod okiem profesjonalistów Joanny i Ryszarda Kruszyńskich.
Kwiaty we włosach potargał wiatr, po co więc wracasz do tamtych lat?
Zgierskie Centrum Seniora organizuje artystyczne grupy również w rozpoczynającym się sezonie. Ale jak się okazuje, równie dużym powodzeniem cieszą się całkiem inne zajęcia.
Największym naszym zaskoczeniem jest to, że nasi seniorzy po prostu oczekują ruchu, zdrowego ruchu. I tutaj jest największe zapotrzebowanie, jeśli chodzi o zajęcia gimnastyczne.
Posiadaczy Zgierskiej Karty Seniora zainteresowanych proponowanymi aktywnościami zapraszamy do siedziby Urzędu Miasta przy Popiełuszki. W ostatni piątek sierpnia w Parku Miejskim było nieprawdopodobnie gorąco, głośno i bardzo kolorowo. A to za sprawą Święta Kolorów, w którym uczestniczyło kilkaset młodych osób. Impreza zorganizowana została po raz trzeci. Pierwsza odbyła się w ramach budżetu obywatelskiego. Przez całe popołudnie w parku rozbrzmiewała muzyka, a co jakiś czas następował wyrzut kolorowych proszków poprzedzany przez zapowiedź prowadzącego.
3, 2, 1.
Część proszków została ufundowana przez miasto, a jeśli komuś było mało, można było je dokupić. Obrzucanie się kolorowymi proszkami to tradycja pochodząca z głębokiej Azji, głównie z takich krajów jak Indie czy Nepal, gdzie właśnie w ten sposób obchodzi się święto wiosny i radości Holi. Tegoroczna zabawa została zrealizowana przy współpracy z renomowaną firmą, która organizuje święta kolorów w całej Polsce. Już za tydzień w weekend w Parku Miejskim odbędzie się inne cykliczne wydarzenie – zakończenie lata. 14 i 15 września czekają nas dwa dni pełne atrakcji artystycznych, kulturalnych, rekreacyjnych i sportowych. Gwiazdą sobotniego wieczoru będzie Sylwia Grzeszczak. Jej koncert rozpocznie się o godzinie 20. Wcześniej odbędzie się występ zespołu Konstelacja. A ten z kolei poprzedzi cieszące się dużą popularnością Zgierzogranie, czyli konkurs dla wokalistów, amatorów i profesjonalistów z udziałem Sylwii Grzeszczak. To oczywiście nie jedyne występy muzyczne. Koncerty zaplanowane są również na niedzielne popołudnie i wieczór. Ponadto przez całe 2 dni czekają na nas liczne atrakcje adresowane do dzieci i dorosłych w różnym wieku. Organizatorzy zadbali, aby każdy mógł znaleźć coś dla siebie. Szczegóły na plakatach i w internecie.
To już wszystko na dziś. Zapraszamy do kolejnego wydania Zgierskiej Przestrzeni już za 2 tygodnie. Do zobaczenia.